Dzień dobry, witam wszystkich. Ewa Trzcińska, Polska Izba Biznesowa we Włoszech. Przede wszystkim chciałabym podziękować portalowi Polacy we Włoszech za zaproszenie do przedstawienia webinaru, który powstał z myślą o tych, co przymierzają się do zamieszkania we Włoszech. Mają niewiele doświadczenia, bo na przykład chcą przyjechać na studia, czy ewentualnie są oddelegowani do pracy, czy po prostu podoba im się Dolce Vita, kiedy byli na wakacjach. Od razu chciałabym powiedzieć, że Włochy widziane oczyma turysty, który przyjechał tutaj na krótki pobyt, to są zupełnie inne Włochy niż Włochy u osób, które tutaj mieszkają. Załatwianie spraw urzędowych we Włoszech to już zupełnie oddzielna historia. Choć jest troszkę lepiej, bo wiele rzeczy można załatwić online, to i tak jest to często droga przez mękę i musimy się przyzwyczaić, że to, co nam się wydaje logiczne, tutaj logiczne wcale może nie być. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że kto wybiera się i cokolwiek chce załatwiać we Włoszech, musi mieć codice fiscale. Codice fiscale to jest włoski numer identyfikacji podatkowej. On jest niezbędny do na przykład zawarcia umowy najmu, otwarcia konta bankowego, czy ewentualnie rejestracja w systemie opieki zdrowotnej. Można go uzyskać na kilka sposobów. Chyba najprostszym, jeśli się już jest we Włoszech, to udać się osobiście do Urzędu Skarbowego Lokalnego, czyli Agenzia delle Entrate, i tam złożyć wniosek, podając swój adres zamieszkania. To nie musi być adres zameldowania, to może być adres zamieszkania, pod którym aktualnie przebywamy, czy tak zwany domicilio. Jeśli z kolei jesteśmy jeszcze w Polsce, to też bardzo wygodną formą jest złożenie takiego wniosku poprzez konsulat włoski w Polsce. Można wtedy to zrobić też osobiście, ale można też ściągnąć online. I teraz tak, jeśli mamy już codice fiscale, możemy wynająć mieszkanie i tutaj moja rada, posługujmy się agencją. Jest tak wiele przypadków różnego typu oszustw, różnego typu wyłudzeń, że i tak skomplikowane są kontrakty najmu, że żeby być ewentualnie jak najlepiej chronionym, jednak taka forma agencyjna jest niezbędna, moim zdaniem. Załatwianie spraw we włoskich urzędach to cierpliwość i dobra organizacja. Przede wszystkim kilka kluczowych aspektów, na które chciałabym, żebyśmy zwrócili uwagę. Trzeba umówić wizytę.
Wiele urzędów wymaga wcześniejszej rezerwacji terminu online i można to zrobić właśnie w ten sposób, albo online, albo osobiście, umawiając wcześniej wizytę. Sprawdźmy, jakie są wymagane dokumenty. Zróbmy kserokopię tych wszystkich dokumentów po to, żeby potem nie chodzić drugi raz. No i przede wszystkim język. Urzędnicy włoscy to jest język włoski i inaczej traktują osobę, która się z nimi komunikuje, inaczej będą nas traktowali. Nie zawsze potrzebujemy włoskiego urzędu. Wiele spraw możemy załatwić też w polskim konsulacie, na przykład w Rzymie czy w Mediolanie, albo podczas dyżurów, jakie są w konsulatach honorowych. Na przykład sprawy prawne, sprawy obywatelstwa, sprawy dotyczące stanu cywilnego. Wszystko możemy załatwić w naszych konsulatach Rzeczpospolitej Polskiej w Rzymie lub w Mediolanie. Kolejna rzecz to kradzieże i tutaj mamy możliwość zgłoszenia na policję albo do karabinierów, ale również zawsze są numery tak zwane alarmowe właśnie w polskich konsulatach czy w polskich placówkach dyplomatycznych i też wtedy mogą służyć nam radą, jaka powinna być kolejność czynności, którą wykonujemy. I teraz tak, obywatelom polskim pamiętajmy o tym, że zawsze jesteśmy my również jako Polska Izba Biznesowa do dyspozycji, jeśli chcecie uzyskać informacje, ale również portal Polacy we Włoszech, czy różnego typu strony facebookowe, które gromadzą osoby, które mają doświadczenie na terenie Włoch. Dziękuję za dzisiaj i mam nadzieję, że będziecie Państwo dobrze się czuli we Włoszech, pokonując różnego typu przeszkody.